Coraz częściej zakłady produkcyjne czy centra logistyczne przy automatyzacji transportu wewnętrznego decydują się na rozwiązania autonomicznych wózków widłowych. W odróżnieniu od autonomicznych robotów platformowych, rozwiązanie to potrafi przenieść paletę bezpośrednio z podłogi z punktu A do punktu B, nie wymagając przy tym zewnętrznej infrastruktury, na przykład podestów, stojaków. Najczęstsze zastosowanie autonomicznych wózków widłowych to pobieranie palet z wyrobami gotowymi z produkcji na magazyn. Robot może otrzymać zlecenie poboru takiej palety bezpośrednio od operatora z linii produkcyjnej, na przykład z interfejsu robota na tablecie, czy też standardowego przycisku. Możliwe jest oczywiście automatyczne wysyłanie zlecenia do robota systemu W M S czy E R P. Innym, także częstym zastosowaniem i na przykład w centrach logistycznych jest transport palet ze strefy przyjęcia pod regały wysokiego składowania. Te pola mogą się składać z kilku rzędów, które robot będzie automatycznie opróżniał. Dzięki zastosowaniu skanerów laserowych robot automatycznie będzie wiedział, czy na danym polu znajduje się paleta, czy też nie. Przy pobieraniu palety robot może automatycznie zeskanować Q R kod, który znajduje się na palecie i na jego podstawie wysłać robota pod konkretny regał. Następnie operator wózka widłowego przetransportowuje paletę do odpowiedniego miejsca w regale wysokiego składowania. W centrach logistycznych możliwy jest także inny scenariusz. Robot może przetransportować palety ze specjalnie przygotowanych stref buforowych, gdzie przygotowywane są palety do wysyłki dla klientów i przetransportować je pod doki załadunkowe. W tym przypadku także Q R kod zainstalowany na palecie może nam zdefiniować dokładny dok, do którego robot ma podjechać. Autonomiczny wózek widłowy przy okazji wykonywania bieżących zadań może także odbierać puste palety i dostarczać je w określone miejsce. Zastosowań autonomicznych wózków widłowych jest znacznie więcej. Co najważniejsze, robot tego typu potrafi zabrać paletę bezpośrednio z podłogi i odstawić je w określone miejsce, co znacznie ułatwia automatyzację procesu transportu.